Szanowny Panie Premierze, Szanowni Państwo, druhny i druhowie, w tym wyjątkowo dla nas, harcerzy Związku Harcerstwa Polskiego dniu, pragnę serdecznie w naszym imieniu powitać naszych gości. Ludzi, ludzi, którzy swoją obecnością chcą uświetnić otwarcie jubileuszowego zlotu w Krakowie. Witam serdecznie prezesa Rady Ministrów, pana Donalda Tuska. Witam także naszych niezawodnych przyjaciół. Witam Szare Szeregi, które także są z nami. Witam wszystkie władze centralne Związku Harcerstwa Polskiego na czele z druhem przewodniczącym, profesorem Adamem Masalskim. Witam członków Rad Chorągwi i komendantów chorągwi. Szczególnie, szczególnie ciepło pragnę powitać Was, druhny i druhowie, bo to nasze święto.
Szanowny Panie Premierze, Szanowni Państwo, zaproszeni goście, druhny i druhowie. Związek Harcerstwa Polskiego jako organizacja powstał w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Wówczas to Polska nie posiadała niepodległości i różne organizacje, które działały w Polsce, przygotowywały się do walki o niepodległość. Tak było w czasie wojny polsko-bolszewickiej, której rocznicę także obchodzimy w tym roku. Także było to w czasie drugiej wojny światowej, kiedy trzeba było walczyć z okupantami. Ale inną, innym zadaniem harcerstwa była służba dla państwa. I ta służba dla państwa w warunkach pokoju istnieje również od samego początku harcerstwa. Mogę dziś tutaj z tego miejsca zapewnić wszystkie władze państwowe, mogę wszystkich zapewnić, że w tej służbie pod hasłem służby Bogu i Ojczyźnie nie ustaniemy i będziemy ją nadal jako Związek Harcerstwa Polskiego prowadzić. Czuwaj.
Wielce Szanowny Panie Premierze, Wielce Szanowni Państwo. Sto lat temu podczas uroczystości odsłonięcia pomnika grunwaldzkiego padło hasło tworzenia na ziemiach polskich ruchu skautowego. Jako że w Galicji były najszersze ku temu możliwości, zostało ono podjęte głównie w Krakowie i Lwowie.
W Krakowie przy Gimnazjum Świętej Anny utworzona została pierwsza drużyna skautowa Kruki. Sądzę, że ten zjazd, który za chwilę pan premier otworzy, zjazd stulecia ruchu harcerskiego, zapisze się na trwale nie tylko w annałach historii harcerstwa, ale także historii naszego miasta. Witam Was serdecznie.
Panie prezydencie, panie wojewodo, przede wszystkim zwrócić chcę się dzisiaj do elity młodego polskiego pokolenia, do harcerzy. Jestem bardzo wzruszony tym widokiem tysięcy młodych ludzi, którzy tu w Krakowie stulecie ruchu, który reprezentują, tysięcy młodych ludzi, którzy każdego dnia, nie tylko w takie święto, pokazują, co znaczy zanurzone w tradycji i równocześnie na wskroś nowoczesne służenie ojczyźnie. Kiedy patrzę na was przez te lata, też na swoje dzieciństwo i młodość, też byłem zuchem i harcerzem, to myślę sobie, o ile lepszy, o ile piękniejszy byłby świat, gdybyśmy zawsze i wszyscy byli harcerzami. Wszystkiego dobrego, wasze święto. Czuwaj. Tak się rozgadałem i tak się wzruszyłem, że zapomniałem o swoim obowiązku. Mnie tu przecież zaprosiliście, żebym swoją robotę też wykonał, a nie tylko się wzruszał waszym widokiem. Ja muszę otworzyć wasz zlot, a więc oficjalnie, na serio uważam wasz zlot stulecie harcerstwa w Polsce za otwarty.
Wiele innych akcji spędzało Niemcom sen z powiek. I tak aż do Powstania Warszawskiego. Harcerze walczyli.
W pięćsetną rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika wielu harcerzy, instruktorów otrzymało tytuł honorowego obywatela miasta Frombork. Zamonit to skrót od zamku i amonitu, materiału wydobywanego w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Szlak Orlich Gniazd, zamek w Ogrodzieńcu i sztab akcji w nim przybliżyły te tereny nam wszystkim. Budowaliśmy drogi, ośrodki zdrowia, remizy strażackie, zbiorniki przeciwpożarowe. W końcu wyznaczyliśmy turystyczny szlak Zamonitu, który istnieje do dziś. Prowadziliśmy prace archeologiczne. Tak, to wszystko my, harcerze.
Chorągwie baczność! Komendanci gniazd odprowadzić chorągwie do rejonów zakwaterowania. Spocznij!